Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnej audycji. Robert Dzięba.
Piotr Rybczyński.
A zaczynamy od najświeższego wydarzenia, ponieważ wczoraj wieczorem o godzinie 18 w całym kraju odbyły się demonstracje i wiece poparcia dla pozostania Polski w Unii Europejskiej. Tak było też w Kołobrzegu. Na tym spotkaniu, na tym wiecu, na tej demonstracji byliśmy z Robertem i było bardzo przyjemnie, można powiedzieć, jeżeli chodzi o nawet kwestie organizacyjne. Przyszło około 500 kołobrzeżan, pogoda na pewno temu sprzyjała. Również krytykowaliśmy poprzednio wystąpienia organizowane przez KOD. Tutaj udało się pewnych kwestii uniknąć. Narracja była o wiele bardziej spójna, nie było problemów z głośnikiem, nie było problemów z omyłkami, takich jak wcześniej można było zaobserwować. Wypowiadał się pan Wesikowski, pani prezydent Anna Mieszkowska zabrała głos, kilka osób z tłumu oraz pani Danuta Kasperska taką dłuższą mowę przeprowadziła. To oczywiście pokłosie wyroku Trybunału Julii Przyłębskiej, który stwierdza niekonstytucyjność prawa unijnego z polską konstytucją. No i teraz mamy tak naprawdę problem, bo idąc dalej i traktując ten Trybunał poważnie na tyle, na ile można go by było traktować, chociaż dla mnie poważny on nie jest, bo równie dobrze może stwierdzić niekonstytucyjność czy niezgodność konstytucji z Pismem Świętym, bo są to przekazy płynące prosto z Nowogródzkiej. Polska ma tak naprawdę trzy możliwości. Po pierwsze, może albo zmienić konstytucję, dwa, może dążyć do zmiany prawa unijnego i albo wystąpić z Unii, tak? Najgorsze jest to, że to wystąpienie z Unii może nastąpić zwykłą większością głosu i tak naprawdę <laughs> jutro może się okazać, że jesteśmy poza strukturami Unii Europejskiej, do czego mam nadzieję nie dojdzie, aczkolwiek niebezpieczeństwa są duże. Robercie, oddaję Ci głos.
A dziękuję, Piotrze. Ja też muszę powiedzieć, że KOD się poprawił, tak? Wziął pod uwagę krytykę Piotra Rybczyńskiego.
Roberta tak więc też.
No, moja była też, ale Piotr Rybczyński powiedział dużo na ten temat i go popieram w pełni, dlatego że podczas tej manifestacji mogliśmy powiedzieć sobie wprost, że nie wstydziliśmy się na całą Polskę Kołobrzeskiego Komitetu Obrony Demokracji. Było powiedziane z sensem, przemyślane. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że mieszkańcy, którzy wychodzą, zabierają głos, jest to dla nich stres. Jest to także duże przeżycie publiczne, bo tam było prawie 500 osób, więc no to nie zawsze się łatwo zabiera głos, więc tym bardziej szanujemy te wystąpienia i miło było Państwa usłyszeć, bez względu na to, czy się z tym zgadzamy, czy nie. Natomiast mi się podobało zacytowanie konstytucji dotyczącej zawieranych traktatów międzynarodowych i tego, w jaki sposób są one stosowane, że się je stosuje wprost. Bardzo cieszę się, że przypomnieliśmy sobie.
Kwestie konstytucyjne, natomiast jeszcze jedna norma jest w tym wszystkim bardzo ważna, norma wynikająca z przepisów prawa, które stosujemy wprost po wyrokach sądu, że sąd nieprawidłowo obsadzony, wyroki takiego sądu są z mocy prawa nieważne. I mamy taki sąd, to jest Trybunał Julii Przyłębskiej, który jest nieprawidłowo obsadzony sędziami dublerami, osobami, które nie powinny się tam znajdować, łącznie z panią przewodniczącą. A to oznacza, że tego wyroku de facto rzecz biorąc nie ma i nie może być on brany pod uwagę. I wie to każdy, kto odrobinę na prawie się zna, bo powiedzmy sobie szczerze, my nie jesteśmy dyletantami. Nie jesteśmy ludźmi, którzy się na tym nie zdają. Po to 5 lat studiowałem i byłem na uniwersytecie, bardzo dobrym uniwersytecie Mikołaja Kopernika. Piotr Rybczyński zresztą jest prawnikiem, żeby nie móc zabrać w tej kwestii głosu. Tego się uczyliśmy, zdawaliśmy z tych przedmiotów. Ja u profesora Chmaja zdawałem egzaminy po to, żeby, proszę Państwa, móc się wypowiedzieć na ten temat w sposób wiążący. Nie budzi najmniejszych wątpliwości. Tak, takie stosowanie konstytucji. Mamy w Polsce parodię. Cieszę się, że w Kołobrzegu to zostało powiedziane. Mamy parodię sądu, no i ci parodianci, komedianci udają, że wydają wyroki, a my nie powinniśmy się do tych wyroków stosować, bo dzisiaj nagle się okazuje, że znowuż w pełni legalny sąd, który został uznany traktatami międzynarodowymi, nagle stał się niewygodny i w ciągu jednego dnia ten sąd posprzątano. Już go nie ma. Nagle po 20 latach traktaty <clears throat> związane z Unią Europejską są niezgodne z konstytucją. Nagle. Gdzie ci ludzie byli przez 20 lat?
Pamiętaj,
Gdzie oni byli? Dlaczego o tym nie mówili?
ileś lat.
Przepraszam, tylko skończę, Piotr, już tu daję ci głos. Gdzie oni byli w tym czasie, kiedy państwo polskie zmieniało ileś tysięcy ustaw, przepisów pod dyktando Unii Europejskiej? Teraz nagle się okazuje, że w tych kwestiach my nie oddaliśmy swojej suwerenności. Piotrze, daję ci głos.
Dobrze, aczkolwiek w pełni się z tobą zgadzam, że w tym momencie takie orzeczenie, taki wyrok ipso iure nie ma skuteczności prawnej, nie musi być stosowany, natomiast to orzeczenie zapowiada daleko idący chaos w sferze prawnej, ponieważ część naszych rodzimych sędziów będzie mogło stosować ten wyrok Trybunału, innego będą pomijały na podstawie właśnie prawa Unii Europejskiej, o czym wspomniałeś, że to prawo jest stosowane wprost. Tutaj grozi nam wprost niesamowity chaos teraz prawny, a PiS to oczywiście nazywa dobrą tak naprawdę zmianą. Ja jeszcze o jednej rzeczy chciałbym wspomnieć, bo to jest tylko kolejny taki kamyczek do tego ogródka. Mnie bardziej inne rzeczy trochę poruszają, mianowicie to, jak PiS mówi o okupancie brukselskim, tak jak o okupancie sowieckim, o okupancie niemieckim, tak? No idąc dalej tym tropem, w takim razie Czesław Hoc był kolaborantem i zdrajcą ojczyzny, tak? Bo jak inni eurodeputowani sprzedawał naszą wolność za unijne pieniądze. I tu jest tak naprawdę problem. Drugi problem jest taki, że u nas też pamiętajmy, że poza przepisem prawa sensu stricto obowiązuje zwyczaj, prawo zwyczajowe w pewien sposób oraz ustalone zwyczaje w danym zakresie. Tak? I jest też wykładnia dotycząca konstytucji, wykładnia dotycząca aktów normatywnych, wykładnia rozszerzająca, zwężająca, logiczna, teleologiczna i tak dalej, i tak dalej. Moglibyśmy o tym rozmawiać, ale na przykład biorąc pod uwagę wykładnię dosłowną, to konstytucja gwarantuje wolność wypowiedzi, ale nie gwarantuje wolności po wypowiedzi, tak? No to jak będziemy sobie w sposób dowolny, pomijając zwyczaj i ustalone zwyczaje w danym zakresie oraz zasady współżycia społecznego pomijać, to my do niczego dobrego nie dojdziemy. Wspomniałeś o tym, że właśnie to prawo nie obowiązuje i nie trzeba go przestrzegać. Oczywiście tak też można robić, natomiast jest coś takiego jak formuła Radbrucha. To jest prawnik, który po tym, jak Trzecia Rzesza stworzyła takie nieludzkie prawa, doszedł do wniosku, że prawo, które jest po prostu niesprawiedliwe, nierówne, nie ma imperatywu do tego, żeby je po prostu stosować. I wydaje mi się, że niestety ta formuła Radbrucha, doktryna Radbrucha będzie coraz bardziej u nas tak naprawdę popularna. A to też prowadzi chaos prawny, ponieważ prawo jest po to, żeby je stosować. Rzymski prawnik Ulpian powiedział, prawo jest sztuką stosowania tego, co dobre i słuszne. Ius est ars boni et aequi, tak? I od tego tak naprawdę odchodzimy. Chociażby wczorajsze, przedwczorajsze wydarzenia, kiedy policjanci rekwirują kredę dzieciom, bo rysują coś, co nie podoba się rządzącym, wzywają technika kryminalistyki, no gdzieś zaczynamy dochodzić do ściany i do absurdu, a nie dla wszystkich jest to zabawne, bo można by to było dowcipnie puentować, a naprawdę nie jest do śmiechu. Wystarczy spojrzeć na Wielką Brytanię. Na użytek wewnętrzny zostało stworzone referendum i wszyscy byli wystraszeni, wszyscy byli przerażeni, jak Wielka Brytania z Unii się wyprowadziła. Nas może ten sam los czekać, niestety.
Powiem w ten sposób. Właśnie tak dzieje się, zawsze się nad tym zastanawiałem, jak to się działo. Ale tak właśnie się dzieje, gdy ludzie nie stawiają oporu, gdy jest im wszystko jedno. Ja oczywiście rozumiem policjantów, bo policjanci wykonują rozkazy. Ja ich wezmę trochę w obronę, że wykonują to, co im się nakazuje. Proszę pamiętać, że jest to formacja, która podlega decyzyjności danej jednostki, która ma wpływ na innych ludzi, więc wykonują rozkazy. Natomiast to nie znaczy, że kończąc służbę nie mogą po prostu rzucić takiej pracy, bo ja bym się wstydził takiej pracy, która ma charakter opresyjny wobec obywateli. To jak gdyby po pierwsze. Po drugie, zwłaszcza w tym temacie, o którym mówimy. Po drugie, Piotrze, to jest, zawsze mnie zastanawiało, jak to się dzieje, że jak to się działo w komunizmie, jak zapadały wyroki skazujące, gdy łamano wprost prawo, gdy wiedzieliśmy, jak to prawo wyglądało, jak ci ludzie mogli spojrzeć sobie w lustro? Otóż normalnie, tak samo jak wszyscy inni, którzy...
Ja wykonywałem rozkazy, wykonywałem prawo. Takie mamy prawo, to nie jest moja wina.
Tak.
Ja tego prawa nie stanowiłem.
I dokładnie tak się to dzisiaj będzie za chwilę mówiło, gdy się system zmieni, bo prędzej bądź później się zmieni, obywatele wybiorą, ci ludzie zostaną rozliczeni, postawieni przez Trybunały Stanu. Przypuszczam, że jakieś doraźne być może zostaną powołane organa, które będą badały legalność tych wszystkich spraw i działania na szkodę państwa polskiego. I co wtedy usłyszymy? Że działałem w ramach wolności sumienia, że tak uważałem, kazano mi, nie miałem wyjścia, straciłbym pracę. Jakie to będą argumenty? Polska nigdy nie rozliczyła czasów komunizmu. Zobaczymy, czy będzie w stanie rozliczyć właśnie ten czas i tych ludzi, którzy tam na górze, także sędziów, sędziów Sądu Najwyższego, którzy łamią prawo. I nie budzi to najmniejszych wątpliwości, bo oni mają pełną świadomość tego, jak wygląda sytuacja. Natomiast pokazuje to w sposób nad wyraz przerysowany, jak bardzo łatwo dla stanowisk, apanaży, szybkiej kariery, jak to się odbywało kiedyś, właśnie dzięki temu to rozumiem lepiej, bo widzę, jak to się odbywa dzisiaj. Właśnie dla takich szybkich, prostych rzeczy, jak ludzie potrafią się sprzedać, tylko po to, żeby wdrożyć marzenia polityków. Polityków o marzenia o Polsce taka, która powinna według nich być. No i mamy dzisiaj takie, a nie inne sądy. Mamy sytuację o kredzie, którą wspominałeś, tak? Równie dobrze możemy poczytać dokumenty Instytutu Pamięci Narodowej, jak dzieci wracały i zostały pobite przez milicjantów, bo milicjanci wzięli ich za tych, którzy brali udział w manifestacji.
Zobacz, aż się kredki powysypywały z tornistrów, tak?
Piotrze, mów, mów, mów.
Złapali groźnych gangsterów, aż im się pootwierały tornistry i wypadły z nich kredki i piórniki, tak? Ale to nie jest tylko praworządność, tak? To jest cała tak, radiowa trójka, polskie lasy, relacje z sąsiadami, relacje z USA, tak? To chore przywiązanie do katolicyzmu, które nie jest w żaden sposób uwarunkowane wiarą, tak? Bo politycy idą się modlić po to, żeby uzyskać tylko i wyłącznie poklask, żeby ich tam tak naprawdę nagrodą. Mnie martwi jeszcze jedna rzecz na zakończenie tej części powiem, to, że wizja rządów Prawa i Sprawiedliwości jest nie do pogodzenia z wizją rządów w Unii Europejskiej, tak? Abstrahując od tego, w jakim kierunku to zmierza, federacji, konfederacji, jakiegoś bardziej na wzór, nie wiem, Stanów Zjednoczonych, USA, tak, rządów, bo zawsze tego typu organizmy ewoluują. Natomiast tak czy siak jest ta wizja Unii nie do pogodzenia z tym, w jaki sposób PiS chce sprawować rządy. Chce po prostu nas wyprowadzić z rodziny państw demokratycznych, europejskich. Widać to po kierunku zmian, w jakim to idzie. To niestety smutna konstatacja. Tutaj kończymy część pierwszą. I witamy Państwa w części drugiej, wyjęci spod prawa, Robert Dzięba i Piotr Rybczyński. W czwartek odbył się czat z panią prezydent. To jest czat na profilu pani prezydent na Facebooku, gdzie mieszkańcy zadają pytania, a pani prezydent na nie na bieżąco, werbalnie odpowiada. Mi ta formuła się dosyć podoba, ponieważ ona stawia nawet w trudnej sytuacji włodarza, ponieważ nie ma możliwości ucieczki przed pytaniami. Te pytania są dostępne, widoczne dla wszystkich, a więc ciężko pominąć jakieś pytanie dla uważnego obserwatora i też jest tutaj pewna odwaga ze strony prezydenta i po pierwsze chęć korzystania z nowoczesnych technologii, bo technicznie rzecz biorąc takie spotkanie to by zajęło o wiele więcej czasu. Po drugie, tak naprawdę interaktywny kontakt z mieszkańcami. Jest to o wiele lepsze od jakichś konsultacji społecznych czy tego typu kwestii. Robercie, jakie jest twoje zdanie? Chyba masz inne z tego, co rozmawialiśmy przed audycją.
Tak, no mam trochę inne zdanie. Właśnie szukam tego czatu z panią prezydent. Nie wiem, gdzieś mi zniknął. Był i się zmył. Nie wiem, <clears throat> jak to. A jest czat z panią prezydent, bo on jest trochę słabo rozpromowany, ten czat.
To prawda, to prawda.
I dlatego mam uwagi, bo z tego, co widzę, to jest 51 komentarzy. Uważam, że pani prezydent osiągnęłaby o wiele lepszy efekt, gdyby go po prostu rozpromowała. O właśnie, pani prezydent się odezwała. <clears throat> Bo widzę tutaj osoby, które biorą udział w tym wszystkim.
No tak, ale słuchaj, ale czy to nie jest taka niemoc opozycji trochę, bo brakuje opozycji. Może, nie wiem, Maciej Bejnarowicz, Jacek Woźniak zadać pytanie z rzędu tych takich trudnych czy betonowych kół ratunkowych, tak? I nie robią tego, tak? No tego tutaj brakuje. Co do rozpropagowania, rzeczywiście, następnym razem jak będzie czat, po prostu poproszę
Ale to już jest któryś czat, Piotrze, to już jest któryś czat, gdy on nie jest w ogóle promowany.
rzecznika, żeby mi nagrał takie. Mhm. Ale słuchaj, ale dobrze, ale na portalu samorządowym www.kolobrzeg.pl jest informacja, była chyba informacja na ten temat, a jeżeli nie było, to na Facebooku pani prezydent była, tak?
Ja na przykład nie wiedziałem, że jest czat z panią prezydent.
Natomiast tego typu informacja fajnie by było, gdyby została przesłana w formie takiej zapowiedzi do wszystkich lokalnych redakcji, prawda? To by w jakiś sposób może to pogłębiło trochę, ale co do samej formuły, mówię, że ona bardzo mi odpowiada, tak? Tam kiedyś chyba zabierałem głos i wydaje mi się, że jest naprawdę szczerą chęcią komunikowania się z lokalną społecznością.
Myślę, że efekt byłby o wiele większy i na pewno byłoby większe też zainteresowanie, gdyby po prostu on był lepiej rozpromowany i ludzie wiedzieli, że można pewne rzeczy załatwić i porozmawiać z panią prezydent właśnie na takim czacie. Tak więc skutek też by był lepszy, stąd moja uwaga. Natomiast to, że pani prezydent, tak, masz rację, Piotrze, to, że pani prezydent chce rozmawiać z mieszkańcami, robi to na żywo, odpowiada na te pytania, no to każdy ma prawo zadać pytanie. Co więcej, nie trzeba być mieszkańcem Kołobrzegu, żeby panią prezydent o coś zapytać i podyskutować. Widziałem, że tych pytań jest niewiele. Tak więc jakieś tam...
Tak, ale wiesz co, powiem ci, że ja chyba słuchałem tych trzech czatów całych i ten był taki najbardziej skromny, jeżeli chodzi o intensywność i ciężar gatunkowy pytań, bo dotyczyło to na przykład zabudowy, Jerry się wypowiadał, zabudowy Wyspy Solnej. Były takie ogólne, dotyczyły one drobnych rzeczy, ale te drobne rzeczy dla lokalnych ojczyzn i społeczności są bardzo ważne, tak? Doświetlenie przejść dla pieszych, fragment gdzieś tam ścieżki rowerowej kilkunastometrowy, to są rzeczy bardzo ważne i na które prezydent zwraca uwagę, bo to idzie potem do odpowiednich wydziałów, tak jest w jakiś sposób analizowane. Jest to formuła bardzo dobra, wydaje mi się, i ewoluuje to w słusznym kierunku.
Tak, tu jeszcze tylko powiem jedną rzecz, że pani prezydent też robi spotkania, konsultacje, rozmawia z mieszkańcami i warto o tym pamiętać, że potem pani prezydent na wyniki tych rozmów na różnych spotkaniach i na różnych etapach działań strategicznych będzie się powoływać, że potem mieszkańcy nie mieli pretensji, że nie wiedzieli, nie mieli czasu, bo tak naprawdę każdy z telefonu komórkowego jest w stanie połączyć się z panią prezydent i porozmawiać, zadać pytanie i uzyskać odpowiedź. Więc żeby potem za chwilę nie było zdziwienia, bo pani prezydent powie, no tak, ale mieszkańców to nie interesowało, albo nikt nie protestował, albo nie usłyszałem słowa sprzeciwu. Tak? Więc pamiętajmy o tym, że takie spotkania są, więc tym bardziej one powinny być promowane, zwłaszcza że pani prezydent teraz zaprasza na spacery z mieszkańcami, gdzie będzie omawiała różne kwestie związane z aspektami strategii dla Kołobrzegu.
Widziałem już takie zaproszenia, zaraz sobie nawet odtworzę to.
Tak, jest na portalu samorządowym, o którym już wspomniałem, www.kolobrzeg.pl. I to mają być takie trzy najpierw spacery. Ja będę starał się rozmawiać na ten temat z rzecznikiem prasowym prezydenta, z Michałem Kujaczyńskim, po to, żeby ludzi na nie zaprosić. I to mają się one zacząć już 13 października o godzinie 16. Zaczną się przy ulicy Portowej, przy zarządzie portu morskiego, a jeżeli pogody nie będzie, to będzie sala konferencyjna. I pierwszy temat to jest spacer badawczy, rola i wyzwania rozwoju portu w Kołobrzegu. To jest pierwszy spacer, on będzie 13 października. Następny będzie szybko, bo 14 października o 16 na początku deptaku przy ulicy Rodziewiczówny Kołobrzeg i jego środowisko, zrównoważony rozwój przestrzeni miejskiej. I kolejny spacer 18 października o godzinie 12 rozpocznie się przy klubie Senior Plus 2 w Kołobrzegu przy ulicy Koszalińskiej 28A i to będzie Kołobrzeg dla seniorów. Wyzwania rozwoju miasta z perspektywy potrzeb i pomysłów kołobrzeskich seniorów. Ja jestem ciekawy tylko co do formuły, tak, i co do tego, w jaki sposób te uwagi czy wnioski, które przekażą mieszkańcy, będą później uwzględniane, bo mieliśmy przykłady tego, że one zostały odłożone gdzieś ad acta i pełniły rolę takich pułkowników dziś.
No właśnie nie wiem, do czego to ma służyć i czekam, aż te spotkania się odbędą. Powiem tak, pomysł nie jest głupi i tutaj trzeba oddać rację magistratowi, że proszę bardzo, spotkamy się, porozmawiamy, czemu nie? Natomiast no, jeżeli będą robione pewnego działania strategiczne, pewnego rodzaju działania strategiczne, że potem nie było też i tak, że ludzie powiedzą, nie wiedzieliśmy, nie uczestniczyliśmy, nie było to promowane, z nikim tego nie konsultowano i tak dalej, i tak dalej, bo no, widzimy jakieś działania i chęć interakcji władz miasta. Na pytanie, jaka będzie odpowiedź mieszkańców, tak więc ci, którzy nas słuchają, niech to sobie mocno wezmą do serca, że potem się nie okazało, że coś zostanie skonsultowane, ludzie się wypowiedzą i kto będzie miał rację?
No trudno powiedzieć, tak? Racja będzie po stronie tego, kto ma władzę.
Racja będzie po stronie tego, kto wziął w tym udział. No. Tak myślę, że to tak będzie zrobione. Nie wiem też, tak jak wspomniałeś, w jaki sposób będzie to wysłuchiwane i co będzie brane pod uwagę. Ciężko jest mi powiedzieć. No ale no jest coś organizowane, tak?
Tak, no jeszcze będą...
Więc proszę, proszę.
Jeszcze będą spotkania warsztatowe, tak? Bo one się odbędą 18, 19 i 20 października o godzinie 16 w sali Urzędu Miasta Kołobrzeg. To będzie tak, 18 to będzie o 16 będzie sfera gospodarcza, 19 o 16 będzie to sfera środowiskowo-przestrzenna i 20 o 16:30 będzie to sfera społeczna. Także też jestem tutaj ciekaw tych spotkań. Być może nawet organizatorzy do końca nie wiedzą, jak to będzie przebiegało, bo to będzie Tak naprawdę na bieżąco analizowane, bo może być tak, że nikt nie przyjdzie na przykład, tak? Też tak może być. I tutaj nie będę winił miasta być może ewentualnie za zbyt małe rozpropagowanie tej idei, tak? I zrobienie tego tylko po to, żeby potem móc pokazać, a zobaczcie, my tutaj robiliśmy spotkania, ale nikt nie przyszedł. Powinno to być z dużym wyprzedzeniem, informacja na ten temat, w jaki sposób to będzie realizowane i po co przede wszystkim to jest, bo na to pytanie musimy sobie odpowiedzieć, po co tak naprawdę i w jaki sposób to będzie uwzględnione, to są najważniejsze kwestie, powinna wybrzmieć o wiele bardziej niż to jest, bo praktycznie gdyby ktoś, wiele osób z nas czyta tylko portale informacyjne, my z racji tego, że jesteśmy dziennikarzami, czytamy portale samorządowe, tak? Bo tam wiele informacji właśnie, które są dla nas istotne odnośnie spotkań, tego co się dzieje, jest udostępniane. A Państwa też zachęcam, są trzy takie u nas, tak? www.powiatkolobrzeg.pl, www.gmina.kolobrzeg.pl i www.kolobrzeg.pl. Warto tam zasięgać również informacji. Robercie?
Zmieniamy temat.
Zmieniamy temat. Na jaki?
No, o lekcję religii. Mieliśmy, proszę Państwa, mieliśmy skomentować lekcję religii. Piotr Rybczyński zapytał, jak wygląda frekwencja na lekcjach religii. Piotrze, jak wygląda?
Na razie udało mi się uzyskać tylko informacje ze szkół ponadpodstawowych. Czekam teraz na informacje ze strony Urzędu Miasta. Miasto przygotowuje mi te informacje odnośnie naszych podstawówek, a to wynika z tego, że oni mają późniejszy trochę okres, jeżeli chodzi o przekazywanie tych informacji ze szkół do magistratu. I te deklaracje dotyczące na przykład religii są 30 września, w szkołach podstawowych to jest do 20 września. No, ponad 300 osób w tym tylko roku szkolnym, w roku 2021-2022 przestało chodzić na religię. Ponad 300 osób. Tylko w zespole szkół numer 1 Henryka Sienkiewicza i zespole ekonomiczno-hotelarskich to jest prawie 240 osób, 240 uczniów. Ja bym chciał nie poruszać tej kwestii światopoglądowych, każdy może sobie wybrać, czy chodzi na religię, czy nie chodzi, natomiast pozostaje pytanie o kwestię zasadności religii w szkołach. Tak? Podstawą nauczania jest podstawa programowa, a trudno tutaj przy lekcjach religii taką podstawę programową, badawczą, naukową w jakiś sposób sformułować. Kuriozum kolejne jest takie, że nauczyciel religii podlega biskupowi, a nie dyrektorowi szkoły. Nagle on jest jakoś wyłączony z tych struktur, to jest wszystko postawione moim zdaniem na głowie. I kwestia kolejna, Religia jest indywidualną sprawą każdego człowieka. Co było złego w tym, że te religie odbywały się w salkach katechetycznych? Nic nie było, tak? I jeszcze biskupi mówili, pamiętam jak wprowadzano religię do szkół, że oni nie chcą żadnych pieniędzy od państwa właśnie na tą religię. No niestety biorą bardzo poważne pieniądze od państwa, bo to są w skali naszych szkół ponadpodstawowych to są miliony złotych. Robercie, jakie jest twoje zdanie w tej kwestii?
Ja się z tobą zgadzam, no nie ma lekcji w salkach czy po godzinach, dlatego że w większości uczniowie nie chodziliby na te zajęcia, bo byłyby to zajęcia pozalekcyjne. A któż chciałby się uczyć religii, w dodatku, która nie decyduje na świadectwie o promocji, nie podwyższa średniej. Kto chciałby uczyć się lekcji religii dla samego siebie? No niewiele osób.
No ale to jest hipokryzja, na tym polega religia właśnie. To dokładnie te rzeczy, o których wspomniałeś, to indywidualizują religię i pokazują jako właśnie kwestię sumienia, kwestię indywidualnego podejścia, a nie jako normalnego przedmiotu.
No cóż, ciężko się z tym nie zgodzić, natomiast no religia jest problemem. Jest problemem, będzie coraz większym problemem, zwłaszcza w związku nie z zachowaniem księży, którzy uczą, czy w parafii, które realizują te lekcje, no ale przede wszystkim episkopatu. Tu największym problemem jest dzisiaj wizerunek episkopatu Polski, który sam sobie taki wizerunek zgotował i tak, a nie inaczej przez przede wszystkim młodzież. Zobaczymy jak przez dzieci, ale przez młodzież jest postrzegany. No i młodzi ludzie nie chcą mieć za wiele z Kościołem do czynienia. I tyle.
A to jest przykre dosyć, ponieważ no, są dwie różne sprawy. Administracyjny Kościół i religia, czyli wyznanie każdego człowieka, które jest wyrazem jego preferencji, jego kulturowych źródeł, tak, to są dwie różne sprawy, a niestety jest to często w jakiś sposób łączone. Na ten temat moglibyśmy rozmawiać bardzo długo, nasz czas antenowy jednak dobiegł końca, a jak dobiegł końca, to chyba kończymy. Robert Zięba.
Piotr Rybczyński.